Często w życiu zdarza się sytuacja, kiedy nieopatrznie zapraszamy do naszego życia i naszego mieszkania kogoś, kto potem okazuje się być niestety toksyczną osobą i nie bardzo wiadomo, jak się od niej uwolnić. Z dzisiejszego filmu dowiesz się, jak pozbyć się takiego narcyza z twojego mieszkania i oczywiście z twojego życia. Szczególnie zajmiemy się przypadkiem, kiedy jesteś z nim w nieformalnym związku, bo takie sytuacje zdarzają się często, a ich ofiary no, mają mimo tego poczucie bezradności, nie bardzo wiedząc, co mogą zrobić, żeby się człowieka pozbyć. Omówiliśmy już taki przypadek na kanale, ale chcieliście, abym nagrał bardziej kompleksową, uniwersalną instrukcję, jak to zrobić. Dlatego znajdziesz ją dzisiaj tutaj w tym filmie. Uważaj do końca, bo tam będą też ważne informacje prawne i konkretne rozwiązania na nich bazujące. Nawet jeśli nie masz dokładnie takiej sytuacji, kiedy narcyz mieszka w mieszkaniu, którego jesteś właścicielem, to obejrzyj ten film, bo wiele wskazówek jest do wykorzystania przy uwalnianiu się od narcyzów w zupełnie innych też sytuacjach i mogą ci się bardzo przydać. Nie będę cię czarował. Aby uwalnianie się od narcyza było skuteczne, to musisz najpierw wykonać trochę pracy we własnej głowie, bo tam zaszczepiono ci różne szkodliwe dla ciebie myśli i przekonania. No narcyz zaszczepił, to jest jego robota. Dlatego cały proces podzielimy na następujące etapy, które potem omówię w szczegółach. Etap pierwszy to faktycznie podjęcie decyzji, że masz dosyć i chcesz iść przez życie bez stresów i problemów powodowanych przez narcyza, budując w przyszłości związek z jakąś wartościową osobą, który ten związek będzie wzbogacał twoje życie, zamiast go zatruwać tak jak dotąd. To jest konieczny etap. Jeżeli go pominiesz, to ryzykujesz nie tylko ciągłe powroty do toksycznej relacji, ale też poważne ryzyko, że narcyz jeszcze bardziej umocni twoją kontrolę nad sobą. Etap drugi, jak podjąłeś decyzję, to niezwłoczna zmiana twoich zachowań wobec narcyza, aby po pierwsze zminimalizować dalsze szkody psychiczne, które on wywołuje u ciebie. Po drugie, aby uniknąć wszelkich działań i zachowań, które narcyz może wykorzystać przeciwko tobie. Pamiętaj, osoby toksyczne bardzo niechętnie przyjmują do wiadomości zakończenie relacji z nimi i będąc ludźmi pozbawionymi skrupułów, gotowe są do każdego świństwa, aby utrzymać kontrolę nad tobą. Tu trzeba uważać. Etap trzeci to mentalne przygotowanie się na atak tak zwanych latających małp. Latające małpy to są osoby trzecie, które narcyz zrekrutował różnymi sposobami zresztą, aby wspierały go w uzyskiwaniu i pogłębianiu kontroli nad tobą. Do tego dojdziemy. Finalnym etapem, ten, który cię uwolni, jest faktyczne pozbycie się toksyka z twego życia, co zaczyna się od pozbycia go oczywiście z twego mieszkania, a kończy całkowitym zerwaniem kontaktu z nim.
Odzyskujesz wtedy wolność i po przepracowaniu ewentualnych traum masz resztę życia do twojej dyspozycji. Życia, w którym ty możesz zrobić jeszcze bardzo wiele i pamiętaj, niezależnie od twojego aktualnego wieku. Tyle tych punktów. Przejdźmy teraz do bliskiego omówienia każdego z nich, każdego z tych etapów. Największym problemem nie jest, wbrew pozorom, usunięcie narcyza z twego mieszkania, ale właśnie podjęcie decyzji, że ty chcesz zakończyć taką chorą relację. Narcyz prawdopodobnie podkopał pod twoje poczucie własnej wartości, może przez gaslighting spowodował u ciebie poczucie, że to z tobą coś jest nie tak. Prawdopodobnie spowodował też, że straciłeś kontakt z większością znajomych i wspierającą cię rodziną. Kombinacja tych dwóch czynników może u ciebie spowodować przekonanie, że albo będziesz osobą samotną, bezwartościową, której nikt nie chce, albo przynajmniej będziesz tym narcyzem, jaki by on nie był. To jest całkowicie błędne przekonanie. Najprawdopodobniej jesteś po prostu zmanipulowaną osobą, ale o dużej empatii i potencjale rozwoju. A twój brak znajomych może też być tylko chwilowy, jeśli uwolnisz się od negatywnych wpływów i zaczniesz rozsądnie zawierać nowe znajomości. Kiedyś sam byłem w sytuacji zero znajomych i to jeszcze nie mając pieniędzy i to w obcym kraju. Ale dało się to zmienić stosunkowo szybko. Dokładnie tak samo będziesz mógł ty to zrobić. Jak dokładnie wtedy postępować, opisałem w moim praktycznym podręczniku Sukces w relacjach międzyludzkich, no, który zdecydowanie powinieneś przestudiować, tak czy inaczej. No ale na razie wróćmy do tego uwalniania się mentalnego. Zacznij od tego, jak to zrobić w ogóle. Zacznij od tego, że usiądziesz sobie w spokoju i zastanowisz się, co będzie za pięć lat, jeśli nic nie zmienisz i będziesz dalej akceptować twój toksyczny związek, który po prostu niszczy ci życie. Jeśli ciągle jeszcze myślisz, no, że przecież nie jest tak źle w tym związku, to dokładnie przypomnij sobie wszystkie najgorsze chwile, które przeżywałeś z tą toksyczną osobą, najgorsze upokorzenia, które z jej strony doznawałeś. No naprawdę, puść sobie taki film przed oczami. Najlepiej czarno-biały, bez kolorów i w ponurej tonacji. To dobrze działa. Pomyśl też o innych wartościowych i atrakcyjnych ludziach pasującej płci, których nawet w ogóle przez te pięć lat nie poznasz, a z którymi mógłbyś mieć gorący i pełen pozytywnych emocji związek, którego nigdy nie będziesz miał, jeżeli będziesz dalej zaabsorbowany tą toksyczną relacją, w której aktualnie tkwisz. Nie łudź się też, że może relacja z toksykiem się poprawi. Nie poprawi się, <laughs> najwyżej będziesz jeszcze bardziej uzależnioną osobą i będzie coraz trudniej to zmienić. Zobacz, jaka będzie twoja sytuacja za dziesięć lat, jak nic nie zmienisz, jak ci te pięć lat nie pomoże. Naprawdę chcesz zmarnować to jedyne życie na tej planecie, które masz na pewno? Tylko dlatego, że ktoś cię zmanipulował? Albo bo ktoś powiedział, że nie masz prawa szukać własnego szczęścia? Jeżeli twoja odpowiedź po tym, co dotychczas powiedzieliśmy, brzmi nie chcę marnować mego życia, to czas na podjęcie dalszych działań. Jesteś gotowy.
Przede wszystkim uświadom sobie, że nie będzie to rozstanie dwojga dorosłych ludzi, którzy po prostu postanowili pójść dalej różnymi drogami, ale to będzie wojna, wojna wyzwoleńcza, bo narcyz tak łatwo ci nie odpuści. Stawką w tej wojnie będzie twoje godne i szczęśliwe życie i to będzie rozgrywka typu albo narcyz, albo ty. I w tej rozgrywce nie ma długoterminowych możliwości jakichś pośrednich czy też akceptowalnych kompromisów. Zdajesz sobie z tego sprawę i jesteś gotowy? Jeśli tak, to od natychmiast zmieniasz sposób komunikacji z narcyzem. Nie próbujesz niczego tłumaczyć, nie wdawaj się z tą osobą w jakiekolwiek dyskusje i w żadnym wypadku nie bierz aktywnego udziału w kłótniach, które ta osoba, ten narcyz będzie prowokować. Dlaczego mówię, że będzie prowokować? <laughs> No bo najprawdopodobniej ten narcyz nie przejdzie nad twoją zmianą do porządku dziennego. Póki co stosuj metodę tak zwanego szarego kamienia. Polega ona na tym, żeby w kontakcie z taką toksyczną osobą być jak najbardziej nudnym i neutralnym. Chodzi o to, aby stał się dla niego albo dla niej jak szary kamień, czyli kompletnie nieinteresujący, jeden z wielu i bez znaczenia. W przeciwieństwie do innych możliwych do zastosowania sposobów, w metodzie szarego kamienia ani nie niszczysz narcyza psychicznie, ani też nie ignorujesz go całkowicie, tylko dajesz mu tak mało powodów do satysfakcji i kontynuacji zaczepek, jak to tylko możliwe. W ten sposób mniej go prowokujesz, a bardziej po prostu sobą nudzisz i o to chodzi. A to pozbawia taką os- toksyczną osobę wszelkich możliwości manipulowania tobą, bo co to za przyjemność, jak tam nie ma w ogóle żadnego punktu zaczepienia. Jak cię interesują te inne metody, to więcej właśnie o tych różnych metodach dowiesz się ze specjalnego filmu, który już nagrałem i podlinkuję ci w opisie. A tutaj powiem tylko krótko o szarym kamieniu. Pamiętaj tylko, że jest to tylko tymczasowy sposób na ochronę ciebie w sytuacji, kiedy, zanim się nie pozbędziesz tego toksyka ze swego życia i ze swego mieszkania. I na pewno nie powinien być stosowany, aby trwać latami w jakiejś rujnującej cię relacji. To nie po to jest, dobrze? Jak już wspomniałem, w tej metodzie szarego kamienia chodzi tu o stanie się całkowicie nieinteresującym, wręcz nudnym celem dla narcyza. I osiągamy to kilkoma sposobami. Podstawowe cztery rzeczy, o których musisz pamiętać, stosując tą metodę, to: po pierwsze, zminimalizuj wszelkie reakcje emocjonalne na zachowania narcyza. Nie pokazujesz mu ani złości, ani frustracji, ani radości, ani smutku. Twoje odpowiedzi na jego zaczepki powinny być krótkie, suche i całkowicie wolne od emocji, przynajmniej na zewnątrz.
Drugą radą jest unikanie wszelkich głębszych tematów. Kiedy już musisz rozmawiać z taką osobą, to trzymaj się powierzchownych tematów. Mów o pogodzie, banalnych sprawach życia codziennego i tym podobnych. Unikaj na pewno tematów, które mogłyby wywoływać większe emocje i dać temu narcyzowi jakiś punkt zaczepienia do krytyki, agresji czy manipulacji tobą. Z taką osobą, pamiętaj, próba porozmawiania na jakiś poważniejszy czy głębszy temat jest bezcelowa, więc nawet nie próbuj, szkoda twojego czasu i nerwów. To jest szczególnie istotne przynajmniej do momentu, kiedy zaczniesz akcję wyrzucania toksyka z twojego mieszkania, do czego jeszcze dojdziemy wkrótce. Trzecią radą przy metodzie szarego kamienia jest, aby nie dać się sprowokować emocjonalnie, no bo osoby narcystyczne często próbują wywołać u ofiary silną reakcję emocjonalną, no bo właśnie to daje im poczucie kontroli. Oni się wtedy cieszą, są w swoim niebie, są w swoim żywiole. Ja wiem, że to jest chore, no ale tak właśnie tacy ludzie działają. A twoim zadaniem jest nie dawanie im tej satysfakcji. Gdy narcyz zaczyna cię prowokować, odpowiedz monotonnie i bez emocji, albo nawet nie odpowiadaj wcale, jeśli to możliwe. Ja, ja wiem, że to łatwiej powiedzieć niż zrobić, ale można się tego nauczyć i sposób na opanowanie własnych emocji opisaliśmy na przykład w naszej książce Wojna na słowa, którą też możesz kupić w naszym sklepie. A ta umiejętność przyda ci się wszędzie. A jak nie chcesz czytać tej książki albo nie masz czasu, to przynajmniej obejrzyj film o tym, jak unikać takich emocji, który znajdziesz na moim kanale, a który też podlinkuję w opisie. Czwartą rzeczą, na którą musisz uważać przy metodzie szarego kamienia, to jest konsekwencja w jej stosowaniu. Metoda szarego kamienia właśnie wymaga czasu i konsekwencji w działaniu. To trochę jak antybiotyk, który do końca infekcji trzeba brać bez przerwy, a nie wziąć tylko raz. Nie możesz jednego dnia być emocjonalnie odpornym człowiekiem, a drugiego dnia dać się wciągnąć w dramat, bo to zepsuje ci wszystko. Na szczęście w przypadku pozbywania się narcyza z twojego mieszkania nie będzie to prawdopodobnie trwało latami, tylko znacznie krócej, co ułatwi ci zadanie właśnie bycia konsekwentnym. Chcesz parę przykładów, jak to może wyglądać w konkretnych sytuacjach z tą osobą? Już podaję. Pamiętaj tylko, że cały czas mówimy teraz o zaczepkach narcyza, który próbuje cię sprowokować, a nie o normalnej rozmowie dorosłych i kochających się ludzi. Na przykład, jeśli twój narcyz zarzuca ci, że za mało czasu spędzasz razem, możesz powiedzieć: wiesz, ważne jest, żeby każdy z nas miał trochę czasu dla siebie. Utrzymujesz przy tym spokój i unikasz dalszych tłumaczeń czy jakichkolwiek usprawiedliwień. Gdy narcyzowi nie podoba się coś w twoim wyglądzie lub ubiorze, to możesz spokojnie powiedzieć: dziękuję za twoją opinię i nie brnąć w dalszą dyskusję, ani nie tłumaczyć swoich wyborów. Na pewno nie masz też powodów, żeby się źle poczuć, bo o taką właśnie reakcję chodzi takiemu toksykowi, żebyś się źle poczuł, jak on cię tak krytykuje. Kiedy narcyz wyraża niezadowolenie z twoich przyjaciół czy rodziny, możesz na przykład zareagować słowami: Rozumiem, że możesz tak czuć. Znowu, nie wdając się ani w obronę, ani w dalsze dyskusje. Częstą próbą sprowokowania cię jest mówienie ci przez narcyza, że nie jesteś wystarczająco dobra albo dobry w łóżku. Zachowaj wtedy spokój i powiedz: dziękuję za szczerość, pomyślę o tym. I koniec na ten temat. Kiedy narcyz jest zazdrosny bez powodu i na przykład wyraża to w rozmowie, to możesz wtedy stwierdzić: szkoda, że czujesz się tak niepewnie. Znowu, nie próbując przy tym za, nic, no za wszelką cenę, ani uspokoić jego emocji, ani udowodnić twojej niewinności, cokolwiek, tylko mówisz w ten sposób. Chcesz jeszcze kilka przykładów? Proszę bardzo. Jeżeli narcyz ciągle narzeka na swoje życie i próbuje sugerować, że to jest twoja odpowiedzialność albo wręcz, że to jest twoja wina, to odpowiedz po prostu, to musi być dla ciebie trudne, nie angażując się oczywiście w rozwiązywanie jego problemów. Takie obwinianie cię za czyjeś niepowodzenia, rzekome albo prawdziwe niepowodzenia życiowe, to jest bardzo często spotykana zagrywka narcyzów, nie tylko w sprawach damsko-męskich, ale na przykład narcystycznych rodziców. To tak na marginesie, bo o tym nagram specjalny film. Wracając do tej metody szarego kamienia, jeżeli taki toksyk na przykład często wypomina ci jakieś twoje błędy z przeszłości, to też wystarczy powiedzieć: przykro mi, że ciągle to pamiętasz. I znowu, nie wdając się w długie wyjaśnienia, ani jakiekolwiek próby obrony czy usprawiedliwienia twoich wtedy działań. Pamiętaj, zasada jest taka, aby nie dawać narcyzowi żadnych punktów zaczepienia, jakbyś był takim okrągłym, otoczonym przez rzekę, oślizłym szarym kamieniem. To jest tylko rozwiązanie tymczasowe, zanim nie wyrzucisz narcyza z swego mieszkania i ze swego życia. Na wszelki wypadek, żebyś miał orientację, jakie jeszcze masz inne narzędzia prawne, to obejrzyj jeszcze nasz film o tym, jak możesz wykorzystać prawo do obrony przed narcyzem, na co uważać, na co zwracać uwagę. Tej wiedzy możesz potrzebować. Tam zobaczysz też wszystko to, na co musisz uważać. I jeszcze jedna ważna uwaga. Pod żadnym pozorem nie chodź też z narcyzem do łóżka. Wszystko jedno, w jaki sposób by cię nie kusiła czy kusił i wszystko jedno, co by ci obiecywano. Tyle krótko o metodzie szarego kamienia. Przygotuj się też zawczasu wcześniej, że narcyz będzie próbować wpłynąć na ciebie przy pomocy tak zwanych latających małp, zrekrutowanych przez niego osób trzecich, które będą go wspierać w jego działaniach i dostarczy, albo dostarczać mu informacji o tobie, albo rozpowszechniać różne oszczerstwa o tobie, pomówienia, a co najmniej próbując wpłynąć na ciebie poprzez budzenie w tobie poczucia winy czy wstydu. Jeśli te osoby pochodzą z kręgu znajomych narcyza, to będzie ci <laughs> łatwiej odciąć się od nich i przestać kompletnie reagować na to, co mówią. Jeśli będą ci szkodzić, to bezwzględnie używaj możliwości prawnych, które omówiliśmy w tym specjalnym filmie, który podlinkuję.
Trochę gorzej jest, jeżeli narcyz zrekrutował jakieś twoje bliskie osoby, jakichś znajomych, a nawet rodzinę, to się czasem zdarza. No, wtedy niestety musisz sobie uświadomić, że jeżeli te osoby stanęły po stronie tego toksyka, to ich prawdziwa relacja z tobą no, nie mogła być tak bliska, jak ci się wydawało. Warto wtedy zastanowić się, czy to nadal są osoby bliskie, czy najwyżej blisko spokrewnione. No, ja wiem, że w tym ostatnim przypadku to może nie być miły wniosek, ale pozwoli ci łatwiej pójść na dystans w stosunku i do takich osób. Mówię o tym, bo prawie na pewno podejmując działania następnego kroku, będziesz skonfrontowany z falą krytyki wielu ludzi. Ludzi, którzy przeważnie nie będą mieli zielonego pojęcia, jak twoja relacja z narcyzem wygląda w rzeczywistości. Na pewno nie przejmuj się ich opiniami, a brak zrozumienia dla twojej sytuacji potraktuj po prostu jako kryterium dyskwalifikujące danego znajomego. Po co ci tacy ludzie w twoim życiu? To powiedziawszy, pora teraz na ostatni krok wywalania narcyza. Podkreślam jeszcze raz, że to, co powiem, ma zastosowanie, kiedy wywalamy toksyka z naszego mieszkania, mieszkania, którego jesteśmy właścicielem, a przynajmniej to my mamy umowę najmu z właścicielem. I oczywiście, jeśli byliśmy z tym narcyzem w nieformalnym związku, a nie na przykład w małżeństwie. Jeżeli tak nie jest, to sprawa robi się o wiele bardziej skomplikowana, choć nie beznadziejna. Jeśli chcecie, to nagram specjalny film na ten temat z Karoliną, która jest bardzo dobrym adwokatem też w sprawach rodzinnych. Napisz w komentarzu, czy mamy taki film nagrać i jaka szczegółowa sytuacja Cię interesuje. Obiecuję, że jak się pozbiera trochę, to nagramy. Przejdźmy teraz do tego smakowitego mięsa prawnego, które zaserwujesz pewnemu siebie narcyzowi. Jeżeli zrobisz to zdecydowanie, to on na sto procent się w tym udławi. Jeżeli sytuacja jest taka, że mieszkanie jest twoje, nie jesteście małżeństwem i nie zawarliście żadnej specjalnej umowy na ten temat, to uwaga, z punktu widzenia prawa możesz przyjąć, że zawarłeś z narcyzem ustną umowę bezpłatnego użyczenia pozwalającą tej osobie na mieszkanie w tym mieszkaniu. I taką umowę oczywiście możesz wypowiedzieć. Robisz to w następujący sposób, uważaj. Piszesz narcyzowi list, polecony list, który wysyłasz, zachowując oczywiście kopię dla siebie i potwierdzenie nadania. I w tym liście mówisz, że narcyz mieszka u ciebie na podstawie ustnej umowy bezpłatnego użyczenia. Oświadczasz jednocześnie, że wypowiadasz tę umowę i domagasz się niezwłocznego opuszczenia lokalu, wskazując przy tym na dość krótki termin, do którego tej osoby ma po prostu u ciebie już nie być.
Dokładnie taki sam tekst na wszelki wypadek wysyłasz tej osobie mailem, aby mieć więcej dowodów, że taką umowę wypowiedziałeś. Takie postępowanie jest zgodne z prawem i stawia to prawo po twojej stronie. Dlatego zalecam właśnie takie podejście. Jeśli po czymś takim toksyk nie wyprowadzi się do wyznaczonego mu terminu, to możesz po pierwsze zacząć naliczać mu konkretny czynsz za bezumowne korzystanie z lokalu, a po drugie wystąpić do sądu o eksmisję. No to już nie są żarty. To jest zgodnie z polskim prawem sposób na pozbycie się takiego toksyka w takiej sytuacji i jeżeli będziesz miał dość determinacji, to sprawisz mu mnóstwo kłopotów. Nawet jeżeli takie działania miałyby trochę dłużej potrwać, bo narcyz może nie dać szybko za wygraną, to samo wystąpienie na taką drogę będzie szokiem dla osoby przyzwyczajonej do bezkarnego manipulowania tobą i może przetrącić jej okazywaną tobie pewność siebie. Oczywiście musisz się spodziewać, mówiłem o tym już, że toksyk będzie się awanturował albo stosował inne, dotąd skuteczne metody zmanipulowania cię. Wszystkie te, o których mówiłem wcześniej. Nie zważaj na groźby, prośby, płacz i kuszenie seksem. Nie przejmuj się też krytyką jakichkolwiek innych latających małp zrekrutowanych przez tą osobę. Po to zrobiłeś wszystko to, co opisałem w punkcie pierwszym i trzecim, abyś postąpił jak człowiek świadomy, że idzie tu o bardzo wysoką stawkę i nie masz po drugiej stronie normalnego człowieka, a niebezpieczną osobę, która no, będzie chciała cię zniszczyć. Bądź też przygotowany na to, że być może nie będzie to też jednorazowa potyczka, lecz cała wojna na kilku frontach. Na to lepiej się nastaw. Gdybyś w tej wojnie miał chwilę słabości albo zrobiłoby cię szkoda narcyza, to obejrzyj sobie ten film o mentalnym uwalnianiu się od byłego partnera, który podlinkuję w opisie. Najlepiej obejrzyj go kilka razy. Jak będą dalsze kłopoty, to weź dobrego adwokata i po prostu zniszcz narcyza, używając wszelkich możliwości prawnych, bo jeżeli postępujesz, jak powiedziałem, to prawo jest po twojej stronie. Pamiętaj jeszcze raz, stawką jest twoje życie i nie jesteś tym bezsilny. Wykaż się determinacją i konsekwencją, bo to ci będzie ogromnie profitować w dalszym życiu. Jeśli chcesz, abyśmy z Karoliną nagrali specjalny film o bardziej skomplikowanej sytuacji i chcesz poznać wskazówki doświadczonego adwokata, bo Karolina takim jest, to napisz w komentarzu, jakie sytuacje masz na myśli. Jeżeli będzie ich kilka, to na pewno nagramy. Jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, to przestudiuj zestaw praktycznych podręczników, który znajdziesz w naszym sklepie, który da ci wiedzę, jak sobie radzić z ludźmi i poznawać nowych, a to tak naprawdę ogromnie zmieni twoją sytuację życiową. Jeśli chcesz poznać bardzo dobre metody, jak skutecznie rozstać się mentalnie z kimś innym, to obejrzyj ten film, a zanim go obejrzysz, to daj lajka dla tego nagrania, a dla siebie samego zapisz się na mój newsletter, w którym przysyłam ważne informacje. Do zobaczenia.